Inteligentne dostosowanie pojazdu do sytuacji na drodze, tryb Adaptive. I na trybie Adaptive gaśnie auto, jak się... I na komforcie gaśnie auto, jak się da... Jak się zatrzymasz na światłach, to jest wkurwiające, ale zawieszenie jest miękkie. Bo na tym sporcie to się nie da jeździć po mieście.
Wyłączyłam już.
Rowerzystów ziomek puszcza. Daj mu miodu, tak. A potem będę kurwa wzywany na, do, na komendę, bo przekroczyłeś prędkość w mieście, bla bla bla, na live'ie, transmisja, anonimowe zgłoszenie dostaliśmy. Bo jakiś franuś z live'a zajebie z dupy, nie? Że jego kurwa, że jego, wiesz, streamer łamie przepisy, nie? No było tak tysiąc razy już. O, i auto teraz jest w trybie ready. I trzeba... Nie da się start stopa tego wyłączyć po prostu, nie? Nie, nie jest to możliwe. Patrzcie, jaki jestem dobry dla ludzi. Po trzy auta wpuszczam. A wiecie dlaczego? Wpuszczam, żeby wszystko poszło sprawnie, żeby każdy se wjechał i żeby ten ruch płynął. Bo jak jest, wiesz, ja gaz, hamulec, będziemy na siebie patrzeć. On będzie patrzył, czy ja go wpuszczę, czy jednak nie. Wiecie, lepiej wpuścić, kurwa, dwa, trzy auta, niż się wykłócać, kto, kurwa, będzie wjeżdżał, nie? Bo tak tu, tutaj mamy takie zwężenie drogi i, i często ludzie mnie nawet nie przepuszczają. Ja owszem zawsze wpierdalam się na chama, bo mam wyjebane. Mi zarysują auto, to będą mi płacić siano. Proste. <laughs> Ale ja, jeśli chodzi o mnie, to zawsze wpuszczam ludzi, nie? Jestem miły.